Mam dzisiaj bardzo ciekawe pytanie. Co sprzedawać, żeby nie trzeba było mieć magazynu towarów, czy nawet magazynów <laughs> towarów? Co zrobić? No, najlepiej sprzedawać produkt elektroniczny. Tak? Czyli jeżeli, tak jak ja na przykład sprzedaję instrukcje, sprzedaję wiedzę w postaci elektronicznej, nawet zakładając, że nie sprzedaję płyt, to wtedy nie, nie mam magazynu towaru, bo cały mój magazyn to jest na serwerze. I to jest na pewno taka najlepsza odpowiedź. Ale jeżeli na przykład sprzedajesz na Allegro, tam te produkty mogą się nie sprzedawać najlepiej. W tym przypadku, jeżeli chodzi właśnie o sprzedaż produktów, które nie są na magazynie, czyli sprzedaż wiedzy, najlepiej skorzystać w tym momencie na przykład z Akademii. Akademia kropka p l. To będzie zdecydowanie lepsze miejsce do sprzedaży tego typu rodzaju produktu niż Allegro. I jeszcze a propos sprzedaży produktów, do których nie potrzebujesz magazynu. Czasami yy, wiem, bo to mam takich klientów, którzy dogadują się z dostawcami swoimi, że ci dostawcy wysyłają bezpośrednio swoje produkty, a ty zajmujesz się wtedy marketingiem. Być może taka, takie rozwiązanie, taki model biznesu może się też u ciebie sprawdzić. Znam przypadki, gdzie y, po prostu ktoś jest przedstawicielem, y, głównym przedstawicielem, właściwie nawet jedynym, jeżeli chodzi o sprzedaż hurtowni danej w internecie. I to też jest sposób na sprzedaż internetową, gdzie nie masz swojego magazynu, tylko <laughs> magazyn ma hurtownia, a ty, ponieważ obsługujesz tę sprzedaż w całości, no to po prostu zarabiasz na tej sprzedaży internetowej. Oczywiście tutaj na wiele rzeczy nie masz wpływu i jesteś jakby bardzo mocno związany z tym jednym dostawcą, ale czasami jest to jedno z rozwiązań na to, żeby faktycznie zacząć, bo co potrzebujesz? No w zasadzie komputer by ci się przydał, ale nawet łącza internetowego nie potrzebujesz, bo na przykład siedzisz w tej hurtowni. Bywa też tak, że nawet może ktoś w hurtowni być zatrudniony do pakowania i wysyłania, chociaż to bym radził, żebyś sam przejął na siebie. Czyli możesz wyjść z taką propozycją do hurtowni. Być może to może być hurtownia, z którą zaczniesz handlować, a być może to na przykład sprzedając jakieś wybrane produkty. Tak, na przykład możesz zacząć od tego, że bierzesz kilka produktów tylko, wybierasz takie najbardziej, które ty byś najchętniej kupował, opisz je osobiście, jakbyś, jak ty je używasz i używaj je naprawdę, pisz o swoich doświadczeniach i sprzedawaj te, te kilka tylko produktów z tej jednej hurtowni. Kiedy zaczniesz generować duży obrót na jednym, dwóch, trzech produktach, Dla tej hurtowni zaczniesz być atrakcyjny, bo pokażesz, że potrafisz sprzedawać. I wtedy możesz do nich się zwrócić z propozycją, czy by nie chcieli, żeby zwiększyć obroty w internecie, żeby zwiększyć obroty sprzedaży tej hurtowni i na większej ilości też produktów. I wtedy możesz właśnie zaproponować współpracę taką, że sprzedajesz cały ich asortyment, nie tylko te wybrane produkty, ale będąc u nich. Podpisz z nimi umowę. Masz wtedy szansę na atrakcyjne ceny, ponieważ masz dużą sprzedaż, masz szansę na dużą sprzedaż i masz dostęp do stałego asortymentu, to możesz tutaj wynegocjować atrakcyjną cenę w hurtowni, no i jednocześnie dla klientów również obniżyć cenę. Nie musi to być tak, jak to było początkowo, kiedy sprzedawałeś te pierwsze kilka produktów. Pomyśl o tym i spróbuj tą drogą właśnie nawiązać współpracę ze swoim dostawcą.